I z numerem 12 mamy Hazmat. Wóz ratownictwa chemicznego. Historia samochodu MACK MC Hazmat. Tutaj mamy dane techniczne tego Hazmata. Dane techniczne. I tutaj mamy Vancouver, część trzecia. Pożar pokazany, tutaj akcje gaśnicze. Tutaj wszystko w opisie jest, co, jak tam historia cała. Tutaj widzimy akcje gaśnicze. Miejska sieć hydrantowa. Działania z zakresu ratownictwa medycznego, Centrum Dyspozytorskie EKOM. I mamy Hazmata z numerem 12. Jedyny wóz chemiczny, który się ukazał.
Tysiące ludzi przybyły do obejrzenia ataku z 2004
Tutaj mamy wnętrze przedziału pomiarowego. To jest w tym.
Formami aferu pociągniętego do odpowiedzialności.
Mamy wejście z tyłu. I tutaj zobaczymy sobie samochodzik
Uzależnienia od
Hazmat,
Niewidzianego od przeszło 5 lat.
wóz ratownictwa chemicznego
Kierownictwo Monarch czeka ponownie że rząd nadal
z 1991 roku, skala 1,64.
Mówi się, że agencja może ukrywać więcej stworzeń
O, tutaj widzimy już czwartą część maty robię, ostatnią, ale brakło mi torów.
Tragedii, która na obraz świata. Dniu, w którym odkryliśmy, że potwory istnieją.
Tutaj mamy wejście do tego przedziału pomiarowego. Tam jest kombinezony ratownictwa chemicznego w środku mają różne takie te płyny do odkażania, wóz chemiczny.
Nie odzywajcie się.
Także bardzo fajny samochód.
Wybacz, że nie Chciałabym pogadać.
Wszystko skala 1,64. Samochód ma barwę Nowego Jorku i mamy Departament Nowy Jork. Nawet tutaj widzimy na samochodzie FDNY, czyli Fire Department New York. One mają dół auta czerwony, góra biała.
Zrobiłam śniadanie.
I tutaj mamy Hazmat.
Jajka, tosty i
Fire Hazmat.
I co polecasz? Tosty i jajka.
<clears throat> Bardzo fajny samochód.
Kawy?
Hazmat.
Nad czym pracowałaś? Szukałam przepisu. Na tosty? Tata napisał.
Nieźle wygląda. Zdrowo. Podpisałaś? Jeszcze nie. Madison, nie chcę, żebyś cierpiała. Wiem, zwłaszcza gdy tyle się dzieje. Nie jest ci łatwo, ale się z tym uporamy. Razem.